Tak wygląda przeciętna cela jednego z najgorszych więzień na świecie. Więźniowie są tutaj przetrzymywani w przepełnionych celach, gdzie na więźnia przypada mniej niż 1 metr kwadratowy. Bez prywatności, bez dostępu do bieżącej wody. Obserwowani 24 godziny na dobę. Praktycznie nigdy nie opuszczają celi. W razie nieposłuszeństwa wysyłani są do ciemnej izolatki, czasami nawet na 2 tygodnie. Ta placówka to największe więzienie w Ameryce nazywane Centrum Odosobnienia Terroryzmu. Więzienie o zaostrzonym rygorze znajdujące się w samym sercu Salwadoru. Ten obiekt jednak jest czymś więcej niż tylko okrutnym miejscem. To symbol bezprecedensowej w skali świata przemiany, która nastąpiła w Salwadorze. Kraju, który w zaledwie kilka lat ze światowej stolicy morderstw stał się pod tym względem państwem bezpieczniejszym niż Stany Zjednoczone. Głównym odpowiedzialnym za tę przemianę jest prezydent Salwadoru Nayib Bukele. Człowiek, który w ramach walki z gangami odebrał wiele praw swoim obywatelom oraz zamknął dziesiątki tysięcy ludzi w więzieniach, w których obecnie przebywa blisko 2% populacji. Mimo że przeciwnicy nazywają go dyktatorem, ten cieszy się aż 90% poparciem. Oto historia najgorszego więzienia na świecie oraz co doprowadziło Salwador do momentu, w którym musiało ono powstać. Rok 1979. W Salwadorze wybucha wojna domowa. Okaże się to bardzo długi i krwawy konflikt. Będzie on trwać ponad dekadę i zabierze 75 tysięcy ludzkich istnień. Blisko milion mieszkańców wyemigrowało z kraju. Połowa z nich do Stanów Zjednoczonych. Mimo wojny przez ówczesne prawo Stanów nie przysługiwał im status uchodźcy. Większość imigrantów z Salwadoru więc dostawało się tam nielegalnie. Duża część Salwadorczyków uciekających do Stanów osiedliło się w Los Angeles. Miasto to było blisko granicy i miało już dużą ilość nielegalnych imigrantów, więc łatwiej było się wpasować. Los Angeles jednak nie okazało się rajem dla Salwadorczyków. Większość z nich trafiało do bardzo biednych dzielnic z wysoką przestępczością. Ci, jako nowi, często byli atakowani przez gangi. Młodzi ludzie z Salwadoru zaczęli więc zbierać się w grupy. Jednak konkretna grupa okaże się szczególnie istotna. Na początku składała się z młodych Salwadorczyków, którzy lubili słuchać metalu oraz wspólnie palić. Czasami okradli samochód lub pobili się z podobną do nich ekipą, jednak nie było to nic aż tak poważnego. Z czasem jednak przestali oni być tylko zbuntowaną młodzieżą. Zaczęli oni parać się przemytem, handlem narkotyków czy pobieraniem procentu od lokalnych dealerów. Podczas potyczek z innymi gangami w grę zaczęły wchodzić maczety, które wkrótce zmieniały się w pistolety, z czasem w karabiny. W ten sposób grupa, która miała być formą ochrony, zmieniła się w pełnoprawny gang. Nie byle jaki gang. Jeden z najbrutalniejszych w historii. Mara Salvatrucha, znany jako MS-13.
MS-13 is particularly violent. These are animals.
Ich głównym rywalem stała się grupa Barrio 18, gang, do którego również należeli Salwadorczycy, chociaż stanowili w nim mniejszość. Byli oni bardziej wymieszani etnicznie. Głównie należeli tam ludzie z Ameryki Centralnej. Obie organizacje rosły w siłę na terenie Los Angeles, z czasem rozrastając się na resztę USA. W 1992 roku wreszcie zakończyła się w Salwadorze wojna. Pokój niósł ze sobą wiele nadziei na stabilizację i lepszą przyszłość kraju. Niestety nie wszystko poszło idealnie. Od tego momentu, skoro nastał pokój, Stany Zjednoczone mogły dużo łatwiej deportować tam członków gangu. Osłabiony po wojnie kraj, mimo że zgodził się ich przyjąć, to całkowicie nie był na to gotowy. Nie istniała żadna baza danych deportowanych ludzi, więc na miejscu mieli czystą kartę. W rezultacie coraz więcej członków MS-13 oraz Barrio 18 pojawiało się na ulicach Salwadoru. Ci wchłaniali mniejsze gangi i dzięki doświadczeniu ze Stanów odwzorowywali struktury organizacji. Nawet jeżeli niektórzy z nich chcieliby zacząć nowe, spokojniejsze życie, to nie było to takie proste. Po pierwsze, wielu z nich miało tatuaże swoich grup. Odejście z organizacji, co za tym idzie utrata ochrony, mogłaby oznaczać szybką śmierć z rąk wrogiej formacji. Po drugie, w Salwadorze w latach 90. nie było wiele perspektyw. Kraj był zwyczajnie zniszczony po wojnie. Pracy często brakowało, a nawet jeżeli była, to nie była ona dobrze płatna. W kraju panowało ubóstwo oraz głód. Młodzi ludzie byli w podobnej sytuacji. Wielu dzieciaków musiało żebrać na ulicy, pozostawieni sami sobie. Często nie trzeba było ich szczególnie namawiać, aby dołączyli do gangu. Ten dawał im nie tylko szansę na wyrwanie się z biedy, ale i poczucie przynależności. Organizacje werbowały też przeszkolonych weteranów wojennych. Byli oni zaprawieni w boju i gotowi walczyć dalej. Wielu też miało spore zapasy broni. Część z nich jednak zamiast tego stworzyło szwadrony śmierci atakujące gangi, co ponownie jedynie pogłębiało destabilizację kraju. W ten sposób zarówno MS-13, jak i Barrio 18 zaczęło swoją ekspansję w Ameryce Centralnej. Sytuacja już była nieciekawa, jednak znacznie pogorszy się w roku 1996. Bill Clinton podpisuje ustawę o reformie nielegalnej imigracji i odpowiedzialności imigranta, drastycznie zaostrzając przepisy deportacyjne. Teraz nawet tak drobne wykroczenie jak kradzież ze sklepu mogło skutkować wydaleniem z kraju. Oznaczało to, że już niedługo do Salwadoru przyleci tysiące nowych członków MS-13 oraz Barrio 18, jeszcze bardziej pogłębiając kryzys przestępczości w Salwadorze. I oczywiście to nie tak, że Salwador ignorował problem i nie próbował w żaden sposób walczyć z gangami. Jednak nie było to proste zadanie. Po pierwsze, więzienia w kraju były przepełnione. Raporty z 1994 roku wskazywały, że więzienia w Salwadorze mają dwukrotnie więcej więźniów niż są w stanie pomieścić. Po drugie, dużym problemem było podejście kraju do karania nieletnich. Ci, nawet jeżeli byli aktywnymi członkami gangu, w dużej mierze pozostawali bezkarni, jeżeli nie przekroczyli konkretnego wieku. Grupy więc chętnie rekrutowały nieletnich.
Po trzecie, skazanie członka gangu też nie było proste. Procesy trwały długo, często przez niewystarczające dowody sprawy były umarzane. Nawet jeżeli udało się kogoś skazać, to na jego miejsce przylatywał nowy członek grupy z Ameryki. Była to nierówna walka, której Salwador nie mógł wygrać. Pierwsza poważniejsza próba zatrzymania tego szaleństwa następuje w 2003 roku. W obliczu spadającego poparcia dla rządzącej partii oraz serii doniesień medialnych o brutalności gangów, prezydent Salwadoru Francisco Flores wprowadza w życie plan nazwany Żelazna Pięść. Ustawa ta zaostrzyła wyroki więzienia dla nieletnich, zakazała tatuaży i członkostwa w gangach, wprowadziła łagodniejsze traktowanie ludzi, którzy zeznawali przeciwko grupie, a także szereg innych działań. Plan Żelazna Pięść, mimo że wydawał się ruchem w dobrą stronę, okazał się całkowitym niewypałem. Duża część analityków twierdzi obecnie, że przyniósł on więcej szkód niż pożytku. W pierwszym roku planu doszło do aż 20 tysięcy zatrzymań. Mimo że brzmi to imponująco, to ponad 90% zatrzymanych zostało wypuszczonych bez zarzutów. Głównie przez fakt, że Sąd Najwyższy Salwadoru uznał plan Żelazna Pięść za sprzeczny z konstytucją. W ciągu roku od wprowadzenia Żelaznej Pięści współczynnik zabójstw w Salwadorze jedynie wzrósł. Rok później nowo wybrany prezydent wprowadza plan Super Żelazna Pięść, który miał jeszcze bardziej zaostrzyć walkę z gangami. Ten, tak jak jego pierwowzór, nie przyniósł oczekiwanego rezultatu. W tym samym roku więzienia w Salwadorze zostały podzielone na więzienia dla MS-13 oraz dla Barrio 18, co miało zmniejszyć problem z zamieszkami. W rezultacie rząd zmienił więzienia w miejsce spotkań gangów, gdzie wcześniej niezaznajomieni ze sobą członkowie mogli wymieniać się informacjami, strategiami czy nawet zawierać sojusze. W następnych latach obie grupy opanowały kraj. Jeżeli prowadziłeś w Salwadorze działalność lub zarabiałeś większe pieniądze, musiałeś oddawać im procent. Haracze stały się jej główną działalnością, z czego czerpali największe zyski. Jednocześnie współczynnik zabójstw cały czas wzrastał. W 2009 Salwador osiągnął wynik 72 zabójstw na 100 tysięcy mieszkańców, najwyższy na całym świecie. W 2010 pewien incydent pokazał całemu światu, co oznacza życie w kraju opanowanym przez gangi. 19 czerwca członek Barrio 18 zostaje zastrzelony. Jego oprawcy uciekli z miejsca zdarzenia minibusem. Członkowie Barrio 18 jako odwet zaatakowali dzień później dwa losowe minibusy. Jeden z nich ostrzelali, drugi podpalili. W żadnym z tych minibusów nie znajdowali się członkowie wrogiego gangu. Był to absolutnie przypadkowy i bezsensowny akt terroru wymierzony w ludność cywilną. Ówczesny prezydent w ramach odwetu zastosował podobne do żelaznej pięści zmiany w prawie. Tym razem jednak gangi odpowiedziały. Zapowiedziały one, że będą zabijać każdego kierowcę transportu publicznego, co sparaliżowało komunikację publiczną. Aż 60% przestało działać w ciągu 2 dni, generując straty na poziomie 24 milionów dolarów.
Grupy chciały się dogadać, jednak rząd odrzucił ich propozycję i zamiast tego wystawił wojsko na ulicę. Finalnie sytuacja w kraju uspokoiła się chwilowo w 2012, kiedy Barrio 18 oraz MS-13 ogłosiło rozejm mający na celu zmniejszenie liczby zabójstw. Liczba morderstw niemal natychmiast spadła w kraju o połowę, chociaż niektóre źródła podają w wątpliwość tę statystykę. W rozejmie uczestniczył rząd, który zagwarantował m.in. łagodniejsze traktowanie w więzieniach dla gangów. Rozejm, mimo że przyniósł spadek zabójstw, to nie cieszył się szczególnym poparciem społeczeństwa. Po pierwsze, legitymizował gangi. Po drugie, wcale nie rozwiązał problemu. Salwador dalej miał jeden z najwyższych współczynników zabójstw na świecie. Rozejm trwał zaledwie 2 lata i zaczął się rozpadać już w 2013. Oficjalnie został zerwany przez nowo wybranego prezydenta Salwadoru w 2014, który wrócił do ostrzejszego traktowania grup przestępczych. Zwiększył liczbę wojska na ulicach, pozwolił im na bardziej agresywne taktyki, zwiększył liczbę aresztowań oraz powrócił do surowszych warunków w więzieniach. Problemem jednak był fakt, że gangi przez czas rozejmu stały się jeszcze silniejsze niż przedtem. Zinfiltrowały polityków, policję, a nawet wojsko. Miały też dostęp do nowej broni, nowoczesnych karabinów M16 czy nawet granatów. Często byli lepiej wyposażeni niż policja. W rezultacie w 2015 współczynnik zabójstw wzrósł do 106 na 100 tysięcy mieszkańców. Ponownie najgorszy wynik na całym świecie. Dla porównania, gdyby Polska osiągnęła taki wynik, oznaczałoby to prawie 40 tysięcy zabójstw rocznie. W odpowiedzi grupy Barrio 18 oraz MS-13 zostały uznane za organizacje terrorystyczne, co zwiększyło ich wyroki. Wprowadzono specjalne jednostki przeciw gangom oraz odcięto liderów grupy przebywających w więzieniach od możliwości komunikowania się z kimkolwiek. Między 2015 a 2018 współczynnik zabójstw spadł o połowę, dalej jednak w żadnym stopniu nie rozwiązuje to problemu. Między 2015 a 2017 były tylko 2 dni, w których nie było żadnego morderstwa na terenie Salwadoru. Rok 2019 okaże się kluczowy w historii Salwadoru. Był to rok wyborów prezydenckich. Niesamowitą popularność zdobywa Nayib Bukele, kandydat spoza dwóch partii, które rządziły krajem od końca wojny. Bukele przed kandydowaniem na prezydenta był burmistrzem stolicy Salwadoru. Kiedy zarządzał miastem, jego walka z przestępczością skupiała się na instalowaniu kamer, oświetlaniu ulic czy tworzeniu stypendiów dla młodzieży, aby ci nie dołączali do gangów. Jego kampania prezydencka była bardzo nowatorska i pokazała, jak będzie wyglądać przyszłość polityki. Bukele nie zjawił się na żadnej z prezydenckich debat. Zamiast tego swoją kampanię prowadził głównie za pomocą mediów społecznościowych. Jego postulaty to odsunąć dwie główne partie od władzy, zakończyć korupcję oraz zapewnić kraju bezpieczeństwo od gangów. Jeżeli chodzi o korupcję, to tutaj sytuacja jest całkiem oczywista. Na 4 ostatnich prezydentów przed Bukele każdy z nich miał postawione zarzuty o korupcję, z czego dwójka uciekła przed wyrokami do Nikaragui, jeden został skazany, a jeden umarł w trakcie procesu. Bukele wygrał już w pierwszej turze, zdobywając ponad 50% głosów. Stał się przy tym pierwszym od 1989 roku prezydentem spoza dwóch najpopularniejszych partii.
Jednym z jego pierwszych wdrożonych inicjatyw był plan kontroli terytorialnej, wielofazowy plan mający na celu rozwiązanie problemu grup przestępczych. Faza pierwsza obejmowała wystawienie więcej jednostek policji oraz wojska na ulicy, skupiając się na miejscach z dużą przestępczością, gdzie operowały gangi. Odcięto też więzienia od kontaktu ze światem zewnętrznym, co miało utrudnić funkcjonowanie grup przestępczych. Faza druga była mniej radykalna i skupiała się nie na karaniu, a zapobieganiu. Bukele chciał polepszyć opiekę zdrowotną, budować szkoły oraz centra sportu, aby dać młodym Salwadorczykom szansę na lepsze życie, tak aby nie musieli dołączać do grup. Faza trzecia to modernizacja armii oraz policji. Ten ruch spotkał się jednak z mocnym sprzeciwem dwóch największych partii politycznych. Zagłosowali oni przeciwko finansowaniu tego planu. Twierdzili oni, że plan Bukele jest nieskuteczny oraz domagali się większej przejrzystości tego, gdzie trafiają pieniądze. W odpowiedzi Bukele zwołał tydzień później posiedzenie oraz wszedł do budynku parlamentu w otoczeniu 40 żołnierzy, co miało wywrzeć presję na politykach. Finalnie jednak w posiedzeniu wziął udział za mało parlamentarzystów i nie udało mu się. W 2021 jednak jego problemy z rządem zostały rozwiązane. W wyborach jego partia zyskała 66% głosów. Bukele miał teraz całkowitą władzę nad państwem. Czwarta faza planu zakładała bezpośredni atak na terytoria gangu, które wcześniej były uznawane za strefy niedostępne dla policji. Bukele jednocześnie ostrzegał gangi przed jakimkolwiek odwetem. 3 lata prezydentury Bukele w kontekście przestępczości wyglądały następująco. Jego pierwszy rok prezydentury to najniższy wskaźnik zabójstw od końca wojny. W 2021 współczynnik ten zmalał o połowę. Wydawało się, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Grupy jednak postanowiły przypomnieć o swojej naturze po raz kolejny. Między 25 a 27 marca 2022 roku zaledwie 3 dni doszło do aż 87 zabójstw, z czego aż 62 odbyły się jednego dnia. W kraju mającym zaledwie 6 milionów mieszkańców jest to ogromna liczba. Co sprowokowało tak nagłą eskalację przemocy przez gangi? Jeżeli spytamy o oficjalną wersję rządu Salwadoru, to była to reakcja na sukcesy planu Bukele w walce z przestępczością. Nieoficjalnie rząd Bukele zawarł tajny układ z gangami. Te miały zmniejszać liczby zabójstw, co miało zwiększyć jego poparcie. Kiedy układ z jakiegoś powodu się rozpadł, nastąpiła gwałtowna eskalacja przemocy. Stany Zjednoczone w 2021 nałożyły sankcje na dwóch salwadorskich urzędników za negocjowanie z gangami. Śledztwa dziennikarskie, jak i zeznania liderów gangu potwierdzają tę wersję. W odpowiedzi Bukele posunął się dalej niż jakikolwiek jego poprzednik. Wprowadził on w kraju stan wyjątkowy na 30 dni. Stan wyjątkowy przede wszystkim zawiesza niektóre prawa konstytucyjne obywateli. Teraz każdy obywatel może zostać zatrzymany bez poinformowania go, dlaczego został zatrzymany. Co więcej, nie przysługuje mu też prawo do adwokata. Maksymalny czas zatrzymania bez zarzutów został wydłużony z 72 godzin do 15 dni. Rząd ma teraz prawo do podsłuchiwania oraz inwigilacji obywateli bez nakazu sądu. Ograniczone też zostały prawa do zgromadzeń i stowarzyszeń.
Od tego momentu zaczęły się masowe aresztowania. Policja wchodziła na terytoria grup i pukała od drzwi do drzwi, aresztując każdego, kto był podejrzany o bycie w gangu. W zaledwie 2 tygodnie dokonano 9 tysięcy aresztowań. Do końca roku blisko 60 tysięcy. W Salwadorze jednak brakowało miejsc w więzieniach. Problem, który właściwie ciągnął się za Salwadorem od końca wojny. Bukele w swoich przemówieniach wprost mówił, że członkowie gangu są wysyłani do przepełnionych więzień, gdzie śpią na podłodze. Nie, żeby było mu ich jakoś szczególnie szkoda, jednak nawet kiedy nie bierzemy pod uwagę jakichkolwiek przepisów czy praw, to w końcu fizycznie zabraknie miejsca. Stąd rozpoczęto budowę największego więzienia w Ameryce. Centrum Odosobnienia Terroryzmu. Więzienie zostało wybudowane błyskawicznie. Projekt został ogłoszony w lipcu 2022 roku, został otwarty już w styczniu 2023. To więzienie stanie się symbolem przemiany Salwadoru. Bukele wrzuca do internetu filmy, gdzie jest oprowadzany po obiekcie. Do placówki są też zapraszane media czy nawet youtuberzy, dzięki czemu wiemy, jak wygląda życie w takim więzieniu. Przynajmniej oficjalnie. Ucieczka z tego więzienia jest praktycznie niemożliwa. Jest ono chronione aż dwoma 9-metrowymi murami, na których znajduje się w dodatku drut kolczasty pod napięciem. Na podłodze rozsypany jest żwir, po którym ciężko przejść nieusłyszanym. Na terenie obiektu znajduje się też 19 wieżyczek strażniczych. Więzienie ma też własny system zasilania. Gdyby w całej okolicy zabrakło prądu, więzienie będzie funkcjonować przez kolejne dni. Obiekt ma aż 8 bloków. Każdy z nich ma po 32 cele. Pojedyncza cela może mieścić aż 156 więźniów. Oznacza to, że więzienie jest w stanie pomieścić 40 tysięcy osób, chociaż w planach jest dwukrotne zwiększenie pojemności. Każda cela jest taka sama, nie ma w niej za dużo. Za kratami znajdują się metalowe łóżka, przypominające bardziej półki sklepowe. Więźniowie śpią na nich bez materacy. Światła nigdy nie gasną, więc mają do dyspozycji opaski na oczy. W celach znajdują się też dwie toalety oraz większa dziura z wodą służąca do higieny. W celach nie ma bieżącej wody. Kiedy osadzeni są spragnieni, mają do dyspozycji beczkę z wodą pitną. Skazani nie są tutaj kategoryzowani względem gangów. Muszą przebywać wokół swoich dawnych wrogów. Więźniowie są obserwowani 24 godziny na dobę. W celi spędzają 23,5. Jedynie pół godziny dziennie spędzają poza celą. Wychodzą przed i odbywają dwie czynności, albo trening, albo modlitwa. Więźniom nie przysługują wizyty. Niektórzy mogą jedynie czasami opuścić celę, aby porozmawiać z prawnikiem. Ich dieta składa się głównie z ryżu, makaronu, grochu czy tortilli. Jedzenie jest celowo wybrakowane, dzięki czemu skazani pozostają słabi, tak aby nie próbowali się buntować. Gdyby jednak mimo tego spróbowali, za nieposłuszeństwo są wysyłani do izolatki. Nie mają tam dostępu do światła poza niewielkim otworem. Prawo oficjalnie pozwala na przetrzymywanie więźniów w izolatce nawet 15 dni.
Rząd Salwadoru w swoich przekazach mówi, że osadzeni, którzy znaleźli się w tym więzieniu, już nigdy go nie opuszczą. Oznacza to, że resztę życia spędzą w przepełnionej celi, otoczeni przez dawnych wrogów, bez kontaktu z bliskimi, obserwowani 24 godziny na dobę, bez prywatności, jedząc w kółko te same wybrakowane posiłki. Organizacje ochrony praw człowieka w swoich raportach opierają się często na zeznaniach więźniów. Ci wspominają, że strażnicy mają stosować wobec więźniów tortury. Przemoc wobec nich ma być czymś na porządku dziennym. Pojawiają się też doniesienia o innych nadużyciach. Jeden raport twierdzi, że od 2022 nadużycia wobec więźniów miały doprowadzić do przynajmniej 419 śmierci. Raporty wspominają też o celowym zaburzaniu snu więźniów, niewystarczającej ilości wody, jedzenia, higieny czy opieki zdrowotnej. Ogromnym problemem całej operacji przeciwko gangom jest fakt, że wielu aresztowanych w trakcie stanu nadzwyczajnego jest najpewniej niewinna. Według najgorszych szacunków nawet 1/3. Oznacza to, że tysiące niewinnych obywateli zostało zatrzymanych, pozbawionych prawa do adwokata, uczciwego procesu oraz kontaktu z rodziną, po czym zostali wrzuceni do przepełnionych więzień. Często są oni skazywani w grupowych procesach, gdzie jeden sędzia sądzi nawet kilkuset oskarżonych. Rodzina kogoś takiego nawet czasami nie jest w stanie dowiedzieć się, gdzie jest oraz czy w ogóle żyje. Obecnie w Salwadorze w więzieniach znajduje się około 107 tysięcy osób, 1,7% całej populacji. Jest to najwyższy współczynnik na świecie. Bukele to postać budząca kontrowersje. Sam żartobliwie nazwał się najfajniejszym dyktatorem świata. Obecnie został ponownie wybrany na urząd prezydenta Salwadoru, co było zabronione według ich konstytucji. Stan nadzwyczajny, który wprowadził na 30 dni 3 lata temu, jest co miesiąc przedłużany i dalej trwa. Mimo to Bukele dostał 85% głosów. Salwadorczycy najwidoczniej są w stanie poświęcić część swoich praw, a niesłuszne skazania uznają za zło konieczne, kiedy mogą dzięki temu cieszyć się bezpieczeństwem od gangów, które Bukele zapewnił. Z 38 zabójstw na 100 tysięcy mieszkańców w 2019 roku liczba ta zmniejszyła się do zaledwie 1,9. Jest to mniej niż w Stanach Zjednoczonych. Sąsiedzi Salwadoru borykający się z podobnymi problemami, czyli Honduras i Gwatemala, nie poprawiły przez ostatnie 6 lat swoich wyników w tak znaczącym stopniu. Bukele swoją przemianą zrobił coś jeszcze. Pokazał innym państwom, że zwalczenie gangów jest możliwe. Jego model staje się coraz popularniejszy na całym świecie. Podobne rozwiązania już wprowadził przykładowo Ekwador czy sąsiadujący z Salwadorem Honduras. Definitywnie fanem Bukele został też Donald Trump. W porozumieniu z Salwadorem Stany Zjednoczone zaczęły wysyłać przestępców, którzy nie są obywatelami Stanów, prosto do centrum odosobnienia terroryzmu, nawet jeżeli nie są oni z Salwadoru. W kwietniu tego roku internet obiegło zdjęcie, gdzie więźniowie przerażeni przed deportacją do Salwadoru ułożyli się w napis SOS.
Salwador wciąż nie jest rajem na ziemi. 6,7% populacji jest niedożywiona, a PKB na mieszkańca jest 3 razy niższe niż średnia światowa. Finalnie to bieda i słaba sytuacja sprawiła, że gangi aż tak się rozwinęły. Deportacje ze Stanów były dużym czynnikiem, jednak deportowani trafiali na podatny grunt. Gdyby sytuacja Salwadoru w latach 90. była lepsza, być może gangi nigdy nie stałyby się aż takim problemem. Ciężko powiedzieć, jak będzie wyglądała przyszłość Salwadoru. Obecnie jest to kraj uznawany za bezpieczny. Jednak czy problem gangów został rozwiązany na stałe? Czy jest to tylko krótki okres przejściowy i gangi wrócą silniejsze niż kiedykolwiek?